Janina Halagarda. Ola i śnieżynki. Czyta Bogdan Dmowski. Kiedy śnieżek spadnie i zrobi się ładnie, to przywitam zimę białą śpiewem i zabawą. Lubię to. Pójdę na spacerek, ciepły płaszczyk włożę, na bieluśkim śniegu cała się położę. Lubię to. Jak gwiazdki śnieżynki wirują na wietrze, radośnie zatańczę. Co na to powiecie? Lubię to. Kupiła mi mama ciepłe rękawice, niejedną śnieżynkę do rączki pochwycę. Lubię to. A jeśli mi któraś usiądzie na nosie, nie będę płakała, powiem: bardzo proszę, lubię to. Po powrocie w sali narysuję sama nowiutkie śnieżynki, co padały z rana. Lubię to. Do domku zaproszę moje koleżanki. Będziemy wycinać zimowe śnieżynki. Lubię to.